Cześć kochani! Dzisiaj skupię się na pierwszej połowie lipca, w której to oto dziesiątego lipca już mamy przepiękny nów w raku. A zaczęliśmy ten miesiąc zdecydowanie z przytupem, bo już pierwszego lipca Mars stawał w opozycji do Saturna. Teraz czwartego Mars stawał w opozycji do Urana. Mars z Uranem z kolei mają wiele pewnego rodzaju podobieństw, ponieważ lubią działać szybko, są indywidualistami i potrzebują do realizacji wolności. I z determinacją chcą przejść do przodu. W konfrontacji z tym Saturnem ta energia, która będzie długo jeszcze na nas oddziaływać, jest takim spowolnieniem, ograniczeniem. Więc ta potężna dawka napięcia, która może wywołać wręcz erupcję emocji, wstrząsy nawet na rynkach finansowa, finansowych, przerwy w dostawie internetu, jakieś zawirowania pogodowe, będzie długo nam towarzyszyć. To bardzo rewolucyjne aspekty. Teraz również Księżyc jest w znaku Byka i tworzy koniunkcję z Uranem i kwadraturę z Marsem, a Księżyc to ludzie, więc mogą mieć miejsce teraz jakieś zbiorowe sprzeciwy, rewolucyjne działania, ponieważ w ludziach będzie narastać coraz więcej tej potrzeby wyzwolenia. piątego lipca mamy sekstyl Słońca do Urana, więc ta rewolucyjna energia będzie przynosiła jakieś materialne efekty, dawała nowe szanse na progres, na nowe rozwiązania. To aspekt nowych pomysłów, ale też niespodzianek. szóstego Merkury tworzy kwadraturę do Neptuna, więc powinniśmy być ostrożni, ponieważ ktoś może chcieć nam zaserwować jakieś fałszywe prawdy, uśpić naszą czujność jakimiś mglistymi opowieściami na przykład. A siódmego lipca Wenus staje w opozycji do Saturna, a to już aspekt dużych konfliktów w związkach. Więc jeżeli nie macie intencji rozstania się z partnerem, to uważajcie na słowa w tym czasie i bądźcie dyplomatyczne. Jednak dla tych, które nie mogą się zebrać długiego czasu, żeby powiedzieć, co Wam na duszy leży, to naprawdę dobry czas, aby może po prostu zrobić to tym razem. Wyartykułować głośno swoje potrzeby, wytyczyć jakieś granice. A dla tych, które szukają dobrego czasu na to, żeby na przykład jednak spakować walizki, swoje albo cudze, to jest bardzo dobry czas na taki krok. Będzie to konkretne działanie na zasadzie teraz jest robota do zrobienia, a przeżywać będziemy później. Ale też mogą być to niespodziewane działania, które nagle przyjdą Ci do głowy, a wtedy uważaj, bo ta uraniczna energia może powodować ogromne zawirowania w swoim życiu, więc zastanów się, czy na pewno tego chcesz. No i dziesiątego lipca potężny nów w raku, który w końcu wyprowadzi nas z tego korytarza zaćmień, zmieni energię. Jest to jeszcze wsparte wspaniałym sekstylem z Uranem, co daje możliwość ujścia tej nagromadzonemu napięciu i zainicjowaniu czegoś nowego, zasilenia tego symbolicznego ziarenka jakimś nową, inicjującą energią. Ten nów będzie przepełniony przede wszystkim emocjami, uczuciami. Będzie skupiony na domu, rodzinie i poczuciu bezpieczeństwa i ochronie tych, których kochasz. Rak to ogromna moc, z której możemy wszyscy skorzystać. Moc płynąca przede wszystkim od naszych przodków, od naszej rodziny galaktycznej. Moc płynąca od połączenia ludzi myślących podobnie, z którymi tworzymy wspólne pole morficzne. W ogóle to dobry moment, aby poczytać trochę o porach, polach morficznych Sheldrake'a, bo to jest właśnie nowy sposób postrzegania rodziny. W tym czasie, kiedy w jednym domu często dochodzi do ogromnych rozłamów dotyczących postrzegania naszej rzeczywistości, każdy z nas powinien wiedzieć, że nikt z nas nie jest sam, ponieważ jest wiele, wiele osób myślących i czujących tak samo jak ty. I to właśnie z nimi tworzysz to pole morficzne. To twoja nowa rodzina. Jeśli czujesz się samotnie, znajdź miejsce, znajdź ludzi podobnie do ciebie myślących, bo oni się też grupują i wymieniają wiedzą, dają sobie wsparcie. To jest dzisiaj nasza moc, kiedy łączymy naszą energię, robiąc razem coś dobrego. Podczas nowiu Merkury będzie stał, stał ściśle w opozycji do dwudziestu siedmiu stopni Strzelca, a to jest miejsce umiejscowienia centrum naszej galaktyki, z której to płynie do nas cały czas ogromne wsparcie. Wspaniała, życiodajna, odbudowująca nasze D N A energia. W takim momencie, kiedy Merkury stoi w opozycji do centrum naszej galaktyki, mamy wręcz otwarte drzwi do Biblioteki Wszechświata. Możemy w łatwy sposób zdobywać wiele informacji dotyczących chociażby naszych wcześniejszych inkarnacji, łączyć się z kronikami Akaszy i korzystać z naszej prawiedzy. Warto w tym czasie skupić się na medytacji, na wysłaniu intencji połączenia się z tą wiedzą i wyrażenia gotowości, aby ją otrzymać. Ta energia pomoże nam na taki głęboki wgląd w nas samych. Pomoże nam zweryfikować, nad czym mamy jeszcze pracować. Ważne również, aby zadać w tym czasie odpowiednie pytania. Pytanie na przykład, dlaczego ciągle mi się to przytrafia, nie jest dobrym pytaniem. Lepiej zastąpić je konstruktywnym, typu co mogę zrobić, aby poradzić sobie z tą sytuacją, która w tej chwili jest w moim życiu. Możesz być pewna, że otrzymasz odpowiedź. I może być to prawda, którą po prostu zrozumiesz, ale może być to na przykład książka, którą nagle poleci ci przyjaciółka, albo po prostu ktoś obok, obok ciebie zacznie mówić o czymś, co będzie dla ciebie właśnie wskazówką.
Więc bądź w tym czasie otwarta na znaki. Księżyc i Słońce będą również w takim lekkim, ale zawsze trygonie do Neptuna, więc Neptun dołoży swoje błogosławieństwo do tej pięknej energii. To czas, w którym naprawdę możemy przejść na wyższy poziom zrozumienia i wyższej świadomości. Zrozumieć, ale tak naprawdę zrozumieć, co to jest ta bezwarunkowa miłość. To też bardzo intuicyjny nów. Neptun będzie tworzył również sekstyl do Plutona, więc możemy się spodziewać naprawdę głębokiej transformacji naszych emocji, takich głębokich przeżyć wewnętrznych. Merkury jest obecnie w biegu prostym i od tej niezmiernie ważnej opozycji, o której od, przed chwilą mówiłam, zacznie robić naprawdę w końcu takie bardziej przychylne nam rzeczy. Będzie łatwiej się przemieszczać, będzie lepsza energia podczas negocjacji, prowadzenia handlu, też składania jakichś podań, kwestii z dokumentami związanej i ogólnej komunikacji. Podczas, podczas tego nowiu w znaku raka warto zadać sobie pytanie, co czuję? Jakie emocje wykreowały obecne sytuacje w moim życiu? Bo to nasze emocje właśnie i uczucia kreują przyszłe zdarzenia. Materializujemy to, co zasilamy emocją, uczuciem. Rozumiejąc ten mechanizm, jesteśmy w stanie odebrać przede wszystkim moc toksycznym schematom. Przyznaj wręcz sama przed sobą, kiedy wpadasz w tą emocjonalną pułapkę. Znajdź ten punkt zapalny, abyś potrafiła rozpoznać go i rozbroić, zanim pociągnie cię w te niskowibracyjne czeluści. I pamiętaj, nie kontrolując swoich emocji, stajesz się ich po prostu zakładnikiem. Kluczowa jest tu świadomość, jak wielką moc sprawczą posiadasz. Stań się jednością ze wszystkim, co cię otacza, bo to jest twoje wsparcie. Połącz się podczas tego nowiu z wodą, bo to bardzo wodny nów. Poczuj moc spokoju i uzdrowienia, jaką dają ci morza, oceany. I pamiętaj, że wszyscy mamy moc, z którą nic nie może się równać. Nasze serca. I ta świadomość niech nas wszystkich prowadzi podczas tego nowiu. Kochani, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za sygnały, że jesteście, że rezonujecie z tym, co chcę Wam przekazać. Dziękuję za lajki, za subskrypcje i zapraszam na indywidualne konsultacje. A teraz zobaczmy, jak ten nów będzie oddziaływał na poszczególne znaki zodiaku. Aha, jeszcze jedna ważna informacja. Koniecznie tym razem sprawdźcie, w jakim znaku zodiaku macie księżyc w swoim horoskopie urodzeniowym. I posłuchajcie tym razem również prognozy dla znaku zodiaku, gdzie znajduje się właśnie księżyc w waszym horoskopie urodzeniowym, ponieważ ten nów, nów w raku, odbywa się w domu księżyca, więc stanowisko urodzeniowe waszego księżyca jest tym razem również bardzo ważne.
Zatem barany. Podczas tego nowiu dla Was będą ważne kwestie stricte związane z domem i rodziną, z majątkiem rodowym, z jakimiś nieruchomościami, które posiadacie. Więc jeżeli na przykład zamierzacie kupić dom albo sprzedać jakąś nieruchomość, to bardzo dobry czas, aby działać w tym kierunku. To dobry czas też na jakiś remont w domu, jakieś innowacje, wprowadzenie jakichś zmian. To też czas na zmierzenie się z Waszym podejściem do rodu, do przodków, miejsca, z którego pochodzisz. Czy masz to już poukładane w twojej, swojej głowie, ale też w swoim sercu? Teraz mogą pojawić się sytuacje, które będą prowokować takie, tego typu konfrontacje. To też czas, w którym warto zająć się rodziną, skupić się na niej. Też takie po-, zadbanie o poczucie bezpieczeństwa wszystkich. Dobry czas na scalenie rodziny, na wspólne działania z rodzicami, z dziadkami. Teraz ta wspólna energia rodu może przynieść Tobie, ale i całej rodzinie więcej radości, rozwoju i dobrobytu. Byki. To dla Was trudny czas. Napotykacie teraz na pewno wiele turbure-, turbu-, turbulencji w życiu za sprawą tego trójkąta Urana, Marsa i Saturna. Dużo nie, takiej niespokojnej i niestabilnej energii może być. Ważne zatem, abyś zresetowała się przede wszystkim przed tym nowiem, bo może, może on przynieść dużo, dużo ważnych informacji, które będziesz potrzebować. To będzie czas wzmożonej komunikacji ogólnie. To również świetny czas na ustalenie sobie nowych dążeń dotyczących na przykład edukacji. Możesz się teraz też zapisać na jakiś kurs, webinar, który okaże się świetną inwestycją. Jeżeli nosisz się zamiarem rozpoczęcia nauczania innych, to bardzo dobry czas, aby ustalić intencje w tym kierunku. Podobnie z pisaniem na przykład książki, jakiej, jakiegoś kanału na YouTube albo sklepu internetowego, o też szkoły językowej na przykład. Postaraj się zaangażować swoją intuicję w te działania, bo to właśnie emocje i tworzenie czegoś, co kochasz, przyniesie tu najlepsze rezultaty. Pamiętaj, że ważnym przesłaniem dla Ciebie jest to, że musisz coś zmienić, czegoś się nauczyć, podjąć jakąś komunikację z kimś nowym, aby się rozwijać i osiągnąć sukces w tym, co zamierzasz. Bliźnięta to czas wzmożonych działań na polu finansów, pracy, kwestii stricte materialnych. Więc jeżeli zajmują Cię teraz sprawy związane z kredytami na przykład, inwestycjami, spadkami, to dobry czas, aby odpowiedzialnie podjąć jakieś decyzje w tym kierunku. Chodzi tu o odpowiedzialność materialną za rodzinę. To też mogą być kwestie na przykład ubezpieczeń, ubezpieczenia domu. Weź pod uwagę te kwestie albo przyjrzyj się temu ubezpieczeniu, jakie już masz. Czy zawiera wszystko, czego na pewno potrzebujesz. Jeżeli pozwolisz dojść do głosu intuicji teraz, możesz wpaść na nowe rozwiązania, przede wszystkim dotyczące Twojej pracy, finansów.
które Ci generalnie te działania się mogą teraz opłacić. Może też być wiele zamieszania albo takiego trwania w martwym punkcie, na przykład w kwestii finansów, w kwestii ścieżki kariery. I teraz intuicyjne właśnie podejście do sprawy może przynieść fajne wyjście z tej sytuacji. Raki to nów w Waszym znaku, więc poczujecie go bardzo mocno i intensywnie. Mogą dziać się różne rzeczy w różnych aspektach wa- Waszego życia w tym momencie. Począwszy od Waszych emocji, tworzenia relacji z innymi. Mogą być napięte sytuacje z przyjaciółmi, teraz na przykład z partnerem, również w kwestiach finansowych, też Twojego domu, rodziny, Twojego fundamentu bezpieczeństwa, jaki stworzyłaś do tej pory. Możesz teraz poczuć taki znaczący reset na wielu poziomach swojego życia. Ten nów przyniesie Ci wiele nowego, wiele zmian, a to, to nowe będzie rozwijać się generalnie przez całą resztę roku. Więc to bardzo ważny czas dla Ciebie. Koniecznie zainicjuj jakąś intencję tego, tego, czego chcesz, tej najlepszej wersji swojego życia. Zadbania też o siebie, zrealizowania się na tym polu, na jakim Ci naprawdę zależy. Kieruj się intuicją, którą teraz będziesz miała szczególnie silną i ona poprowadzi Cię właśnie na właściwe tory. Lwy, to czas na to, aby troszeczkę wycofać się i będziecie czuły taką potrzebę wycofania się. Poczujecie potrzebę autoanalizy i zastanowienia się nad swoim życiem. Nów będzie aktywował Wasz dwunasty dom, więc najlepiej podczas nowiu zorganizować sobie na przykład choć krótkie wakacje, na odpoczynek i takie spokojne rozmyślania. Podczas pobytu obecnie Marsa i Wenus w Twoim właśnie znaku mogły przydarzyć Ci się już takie sytuacje, w których na przykład zarzucono Ci samolubne skupianie się na sobie. To dobry czas, aby zastanowić się, czy tak jest naprawdę. I też zastanowić się nad swoim postępowaniem względem innych. Czy nie tworzysz na siłę na przykład dramatów w swoim życiu, aby zwrócić uwagę innych? Czy zachowujesz harmonię w relacjach z innymi? Czy dostrzegasz również ich potrzeby? Bardzo ważną kwestią jest przyjmowanie informacji zwrotnych i wykorzystania ich do samodoskonalenia. Zaakceptowania też przed samą sobą strachu, ewentualnie przed krytyką innych. To dla Ciebie intensywny czas, więc warto poświęcić chwilę na refleksję, na spokój, medytację, a wtedy przyjdą nowe rozwiązania dotyczące polepszenia Twoich finansów, przezwyciężenia tego, co Cię blokuje, przed robieniem tego, co naprawdę kochasz. Panny, dla Was znów aktywuje jedenasty dom, czyli dom przyjaciół, mediów społecznościowych, takich osób, z którymi spędzasz czas z wyboru. To wspaniały czas na spędzanie czasu właśnie z przyjaciółmi, na radość, na robienie czegoś, co lubicie razem.
Może dać to Wam wzajemnie teraz wsparcie i inspirację. <clears throat> Przepraszam. To czas, w której możecie odnaleźć nową perspektywę postrzegania wielu rzeczy. Mogą pojawić się nowe pomysły, jakieś świeże wizje dotyczące na przykład kariery, Twojego ogólnego sposobu ekspresji. To dobry czas na działania grupowe. Cokolwiek chcesz teraz zrobić, zadbaj, żeby zaangażować to również innych, bo oni będą teraz dla Ciebie wsparciem, ale też mogą być dla Ciebie dużą inspiracją. To też dobry czas na ustanowienie intencji poznania ludzi, z którymi możesz nawiązać prawdziwe i głębokie relacje. A na pewno takich teraz szukasz. Wagi. Dla Was znów odbędzie się w dziesiątym domu. Domu kariery, statusu społecznego, takiej publicznej reputacji. Światła ustawiają się w kwadraturze jednak do Waszego znaku, więc trzeba będzie się czemuś przyjrzeć uważnie, wziąć pod lupę dotychczasową pracę, jaką wykonujesz na przykład. Czy jest ona zgodna z Twoją drogą powołania? Czy czujesz radość idąc do pracy? Jakie relacje masz w miejscu pracy? Jakie masz relacje z ewentualnymi wspólnikami w firmie na przykład? Na tym polu może być teraz dość turbulentnie u Was, ale teraz również możecie zainicjować uzdrowienie tych sytuacji. Zainicjować nowe początki w kwestiach właśnie pracy, kariery zawodowej, Twojego zadowolenia z tego, co robisz, jak się spełniasz zawodowo. Ważne, aby przede wszystkim, myślę, przezwyciężyć lęk, jakichś swoich wcześniejszych niepowodzeń i wesprzeć się wiarą i kreować i ustanawiać teraz intencje spełnienia w nowy sposób, w nowy, pełen obfitości i satysfakcji zawodowej. Mogą pojawić się teraz też inwestorzy albo tacy dobrzy doradcy, którzy okażą się autorytetem właśnie w, inter- w interesującym Ciebie dziedzinie. I to pomoże Ci dobrze na przykład zainwestować albo wprowadzić jakieś korzystne zmiany w firmie, czy na przykład na Twoim stanowisku pracy. To również świetny czas, aby starać się o pracę, wysyłać C V, szukać ciekawych ofert pracy i ustanawiać jakieś odważne intencje, więc działaj w tym kierunku. Skorpiony to dla Was intensywnie emocjonalny czas. Ten trójkąt Marsa, Saturna i Urana bezpośrednio uderza w Wasze relacje ścisłe, więc może być sporo zamieszania w relacjach, może też pojawić się jakaś trzecia osoba na przykład, a to raczej no, spokoju nie wróży. Nów natomiast aktywuje Wasz dziewiąty dom i stoi dla Was w pięknym trygonie, więc macie wspaniały czas na podniesienie swojej świadomości. Wykorzystaj koniecznie ten portal Merkurego do centrum naszej galaktyki i połącz się z czystą energią źródła. Poproś o pomoc swoich przewodników teraz. Zadawaj pytania, a odpowiedzi będą płynąć do Ciebie dosłownie z każdej strony. Koniecznie zwracaj uwagę na swoje sny teraz. Warto je teraz zapamiętać, zapisać i konkretnie analizować. Dobrym pomysłem jest zrobienie sobie wolnego. Zmian, zmiana otoczenia, zmiana perspektywy. To przewietrzy Twoją głowę i pozwoli dojść do głosu sercu.
Obudzi Twoją intuicję, łatwiej będzie Ci wtedy znaleźć te naprawdę dobre rozwiązania. To dobry czas na ustanowienie intencji związanej z dalszym kształceniem się na przykład, jakąś publikacją lub nauczaniem innych. Generalnie potrzeba Ci trochę więcej też radości i odpoczynku, więc zadbaj o to. Strzelce, nów będzie aktywował Wasz ósmy dom, więc będą to tematy związane z głęboką wewnętrzną transformacją, takim rozwojem duchowym, też traumami, ale też finansami i kredytami, jakimiś spadkami, długami, wspólnym majątkiem z partnerem. Przyjdzie Ci zatem zagłębiać się bardzo głęboko w siebie, żeby przepracować coś, co da Ci, pomoże Ci rozwinąć skrzydła. Jakieś skrywane urazy, traumy, jakieś tajemnice, które ciążą Ci na duszy. To dobry czas, aby coś nagle zrozumieć, coś odpuścić, aby iść dalej bez tych obciążeń. To też dobry moment na pozbycie się uzależnień różnego rodzaju, bo do, do bardzo dobry czas, aby ustanowić intencję dotyczącą też Twoich finansów, posiadania dóbr materialnych, jakichś inwestycji. Możesz teraz spotkać jakąś osobę wysoko postawioną, która Ci dobrze doradzi albo pomoże Ci w jakichś sprawach związanymi z kredytami, długami czy na przykład jakimiś dotacjami, zapomogami. Podczas tego nowiu nadejdzie też coś nowego, coś, co może również zaangażować na przykład Twojego partnera, więc może on na przykład zainwestuje w Twój pomysł, a może dostanie nową jakąś propozycję pracy, która również będzie wpływała bardzo na Twoje życie. Może to być też jakiś niespodziewany bonus na przykład od losu, jakaś spłata, jakieś pieniądze, które przyjdą z niespodziewanego źródła. Koziorożce, nów w znaku raka aktywuje Wasz siódmy dom, czyli dom relacji, jakie tworzysz z innymi. Ten nów wydarza się dla Ciebie w opozycji, więc są tu jakieś kwestie wymagające naprawy i wdrożenia zmian. W znaku raka przede wszystkim chodzi o Twoje uczucia, emocje, o Twój stosunek do bliskich Tobie osób. Czy potrafisz słuchać na przykład? Czy potrafisz zachować harmonię w relacjach? Czy szanujesz bliskie Ci osoby? Czy nie przekraczasz granic wolnej woli drugiego człowieka? I czy sama potrafisz postawić granice, kiedy już czujesz, że ta harmonia jest zaburzona? To też kwestia uzależnienia od opinii innych ludzi. Więc pytanie, czy potrafisz tworzyć dobre relacje, zachowując jednocześnie własną suwerenność? Czy nie uzależniasz się od drugiej osoby? Ale też, czy dajesz przestrzeń i szanujesz wolną wolę innych osób? W relacjach, w których wchodzą w grę emocje, może dochodzić do nadużyć, jakichś manipulacji i naruszenia czasem też wolnej woli. Warto podczas tego nowiu przekontemplować prawdziwe znaczenie, ale takie prawdziwe znaczenie bezwarunkowej miłości do każdej istoty na ziemi.
Bo czasami można się zagalopować, tłumacząc własne zachcianki podstawową potrzebą. Warto zastanowić się, zanim przyjdzie Wam do głowy na przykład jakiś pomysł wpływania na inną osobę, korzystając z jakichś manipulacji energetycznych, typu rytuały, zaklęcia. Spotykam się z tym, że ludzie najczęściej nie mając gruntownej wiedzy na ten temat, tylko doraźnie korzystają z jakichś gotowców na przykład, które ktoś oferuje w internecie. Zastanówcie się nad tym sto razy. Bo zapewne autor tworzył taki rytuał i ma własny cel do tego, który, którego nigdy nie będziecie pewni. To bardzo niebezpieczne praktyki, którymi można zrobić naprawdę komuś krzywdę, a konsekwencje karmiczne takich działań są bardzo obciążające. A ten nów to wspaniały czas na szczere i otwarte rozmowy z partnerem, bez manipulacji. Też z przyjaciółmi, współpracownikami, nawiązywanie również nowych relacji. Więc jeżeli masz taką potrzebę, to dobry czas, aby ustanowić intencję stworzenia dobrego związku partnerskiego, dobrych relacji z przyjaciółmi albo na polu zawodowym. Wodniki. Dla Was znów odbędzie się w szóstym domu, czyli domu zdrowia, codziennych obowiązków, rutyny dnia oraz pracy. Warto zastanowić się, co nowego chcesz teraz zainicjować, bo to może przynieść Ci faktycznie pieniądze. To bardzo wspierająca energia w tym zakresie. Dlatego skup się na swojej pracy przede wszystkim teraz, na tym, co chcesz osiągnąć. Zainicjuj coś nowego, coś, co jest oparte na Twoich jakichś praktycznych umiejętnościach, w czym dobrze się czujesz i wiesz, że jesteś fachowcem. Możesz też zacząć kreować w taki sposób swoje życie, aby pozbyć się może jakiegoś męczących, męczących nawyków albo jakichś spraw z rutyną, które Ci przeszkadzają. Teraz możesz wprowadzić więcej dynamiki po prostu do swojego życia, do funkcjonowania codziennego. Ważną kwestią jest też zachowanie balansu między pracą a odpoczynkiem, znalezienie tego złotego środka, który da Ci satysfakcję, ale nie nadwyręży Twojego zdrowia i relacji rodzinnych. Ryby. Zdecydowanie to czas dla Was pełen dynamiki. Możesz być w trakcie tworzenia jakichś nowych projektów teraz. Przychodzą Ci do głowy na pewno jakieś nowe pomysły. To zdecydowanie czas, w którym kreacji na pewno Ci nie zabraknie. Neptun w Waszym znaku aktywuje trygonem, czyli wspaniałym aspektem wsparcie wręcz całego wszechświata, właśnie Waszych działań związanych z twórczym jakimś realizowaniem się. Spełnienie swoich marzeń wręcz. To dobry czas, aby zająć się tym, co sprawia Ci radość, zrobić coś kreatywnego, coś, co wprowadzi ożywienie w Twoim życiu zawodowym, ale również prywatnym. Wykorzystaj swoją intuicję przede wszystkim. Idź za tym, co Ci w duszy gra, z, jakim z jakimś takim spontanicznym działaniem <clears throat> Przepraszam, mogą się teraz narodzić jakieś dobre pomysły z perspektywą naprawdę rozwoju na przyszłość. To też czas utworzenia intencji dotyczącej dzieci. To też bardzo dobry czas na przykład na staranie się o dziecko, jeżeli o tym marzysz. Na zakładanie rodziny. Wykorzystajcie zatem ten piękny czas i kreujcie, twórzcie jak najwięcej pięknych rzeczy. I powodzenia wszystkim życzę. I do zobaczenia. Pa!